Wyobraź to sobie, stoisz w szeregu, palące słońce uderza cię w twarz, a kurz osiada na twoich oczach niczym warstwa, utrudniając widzenie. Powietrze jest gęste, prawie nie do oddychania, a twoje ręce wciąż są pokryte zaschniętą krwią. Walczyłeś, przeżyłeś, ale teraz wiesz, że najgorsze dopiero nadejdzie. Obok ciebie stoi twój brat broni, przyjaciel, ale strach, który czujesz, nie ma imienia. Dowódca przechadza się przed wami z zimnym, pełnym pogardy spojrzeniem. Wszyscy wiedzą, jeden na dziesięciu nie wróci z tej bitwy i to nie będzie szybka śmierć. Jak zachować spokój, gdy wiesz, że to może być twój ostatni dzień? Witaj w najmroczniejszej stronie Cesarstwa Rzymskiego. To miejsce, gdzie strach jest twoim stałym towarzyszem, gdzie dyscyplina jest prawem, a nieposłuszeństwo karane jest śmiercią. Ale jak do tego doszliśmy? Jak daleko byłbyś w stanie się posunąć, by być posłusznym? Dziś odkryjemy brutalną rzeczywistość bycia rzymskim żołnierzem. Od siedemnastego roku życia młodzi Rzymianie byli powoływani do służby dla imperium. To nie była tylko praca, to było przeznaczenie. Po wybraniu młodzieniec musiał złożyć sakramentem uroczystą przysięgę, zobowiązującą go do co najmniej dwudziestu pięciu lat służby wojskowej. Ta przysięga była kontraktem na życie, obietnicą poświęcenia i lojalności nie tylko wobec dowódcy, ale wobec samego Rzymu. Ale co to naprawdę oznaczało? Życie naznaczone najściślejszą dyscypliną. Od chwili, gdy młody rekrut przekraczał bramę rzymskiego obozu, jego życie zmieniało się na zawsze. Pierwsze dni były mieszanką strachu, bólu i fascynacji, ponieważ wszystko, co znał wcześniej, zostawało za nim, a on rozpoczynał przemianę w rzymską maszynę wojenną. Szkolenie było brutalne i nieustanne. Zaczynało się od długich marszów, które miały przyzwyczaić ciało do ciężaru broni i ekwipunku. Ale nie chodziło tylko o techniki walki, życie rzymskiego żołnierza było również kształtowane psychicznie. Imperium potrzebowało żołnierzy gotowych umrzeć za sprawę, a pierwszym krokiem było zniszczenie ich indywidualnej tożsamości i przekształcenie ich w jedność. Romanizacja była nie tylko procesem wojskowym, ale także duchową przemianą, przejściem do nowego życia, życia obowiązku, posłuszeństwa i poświęcenia. Rzymskie szkolenie nie tylko tworzyło żołnierzy, ale istoty o niewzruszonej wytrzymałości i dyscyplinie. Od świtu dźwięk trąb przerywał ciszę, oznaczając początek dnia bez odpoczynku. Długie i wyczerpujące marsze były tylko początkiem. Żołnierze nosili ponad czterdzieści kilogramów ekwipunku, w tym broń, i przemierzali kilometry pod palącym słońcem, z obolałymi stopami i drżącymi nogami. Wysiłek fizyczny nie był tylko testem wytrzymałości, ale także lekcją, słabość nie miała miejsca w armii rzymskiej. Ale szkolenie nie ograniczało się tylko do marszów. Żołnierze musieli również opanować śmiertelnie precyzyjną walkę wręcz. Każdy był szkolony w użyciu najbardziej przerażającej broni imperium, miecza gladius i oszczepu pium.
Treningi walki toczyły się nie tylko przeciwko przeciwnikowi, ale też przeciwko zmęczeniu, bólowi i wyczerpaniu. Każdy błąd nie był tylko techniczną pomyłką, oznaczał utratę honoru, a kara przychodziła natychmiast, często w formie fizycznej. Rzymska dyscyplina umacniała się z każdym powtórzeniem, każdym marszem, każdym uderzeniem. Żołnierze byli szkoleni nie tylko do walki, ale by być odpornymi na ból, by być niezłomnymi na polu bitwy. Życie rzymskiego żołnierza było niekończącą się walką z samym sobą, ze swoimi ograniczeniami. Wojna toczyła się nie tylko przeciwko wrogowi, ale przeciwko fizycznemu i psychicznemu wycieńczeniu. Rzymska dyscyplina opierała się nie tylko na strachu, ale na czymś znacznie głębszym, poczuciu lojalności i honoru. Od pierwszego dnia żołnierze uczyli się, że bycie częścią armii rzymskiej to coś więcej niż tylko wykonywanie rozkazów. Jedność była świętością, a lojalność wobec Rzymu i braci broni stanowiła fundament wszystkiego. Imperium wiedziało, że aby ich armie były naprawdę skuteczne, potrzebowali żołnierzy gotowych poświęcić się dla dobra wspólnego, stawiających legion ponad własne potrzeby. Strach, choć obecny, nie był jedyną motywacją. Żołnierze byli dumni z przynależności do największej i najpotężniejszej armii świata. Rzymski żołnierz walczył nie tylko, by wykonywać rozkazy dowódcy, walczył dla Rzymu, dla swojego honoru i chwały imperium. Każde zwycięstwo, każda wygrana bitwa była dowodem, że wysiłek i dyscyplina miały sens. Braterstwo między żołnierzami również odgrywało kluczową rolę, każdy ufał drugiemu, wiedząc, że tylko razem mogą pokonać największe wyzwania. Ponadto rzymska struktura wojskowa utrzymywała ścisłą hierarchię, ale także silne poczucie wzajemnej odpowiedzialności. Centurionowie, najwyżsi rangą oficerowie, nie byli tylko dowódcami, byli wzorem do naśladowania. Ci mężczyźni byli filarami dyscypliny, odpowiedzialnymi za utrzymanie wysokiego morale i dopilnowanie, aby każdy żołnierz dawał z siebie wszystko. Posłuszeństwo wynikało nie tylko ze strachu, ale także z szacunku wobec tych, którzy prowadzili legion. Decimatio była mieczem Damoklesa wiszącym nad głowami rzymskich żołnierzy. Nie była to zwykła egzekucja, lecz akt mający na celu przebudowanie morale całej jednostki. Jeśli grupa żołnierzy okazywała tchórzostwo, nie wykonała bezpośredniego rozkazu lub zawiodła w misji, stosowano tę przerażającą karę. Jeden na dziesięciu żołnierzy był losowo wybierany na śmierć i nie ginął z rąk kata, lecz z rąk własnych towarzyszy broni. Była to metoda ukarania całego legionu jednocześnie, brutalne przypomnienie, co się dzieje, gdy dyscyplina zostaje złamana. Proces był tak brutalny, jak skuteczny. Wybranym żołnierzom odbierano broń i zbroję, pozostawiano ich bezbronnych wobec swoich kolegów. Ci zaś musieli ich zatłuc na śmierć kijami, kamieniami lub czymkolwiek, co mieli pod ręką.
Kara ta nie tylko uderzała w skazanego, ale też rujnowała morale całej jednostki. Każdy ocalały nie tylko musiał przeżyć śmierć przyjaciela, ale i nosić ciężar winy za udział w egzekucji. Decimatio nie była stosowana często, ale sama jej obecność w armii rzymskiej wystarczała, by trzymać żołnierzy w ryzach. Strach przed byciem wybranym był tak wielki, że nawet w najbardziej desperackich bitwach żołnierze bardziej bali się kary od wewnątrz niż wroga na polu walki. Strach nie był tylko narzędziem kontroli w armii rzymskiej, był też potężną strategią na polu bitwy. Rzymianie rozumieli, że oprócz swojej militarnej siły mogą wykorzystać strach, aby zdemoralizować wroga jeszcze przed rozpoczęciem walki. Generałowie rzymscy zwyciężali nie tylko siłą, lecz także umiejętnością siania psychologicznego terroru, zarówno w szeregach przeciwnika, jak i we własnych. Podczas kampanii Rzymianie często demonstrowali swoją potęgę, prezentując dyscyplinę i organizację, aby zastraszyć przeciwnika. Armie wroga wiedziały, że walka z Legionem Rzymskim to nie tylko walka z uzbrojonymi ludźmi, to konfrontacja z doskonałą, niepowstrzymaną maszyną, w której każdy żołnierz działał z wyrachowaną precyzją. Często rzymscy generałowie sprawiali, że wróg wierzył w nieuchronność swojej klęski, co wywoływało panikę i chaos. Dodatkowo, strach przed wewnętrznymi karami odgrywał istotną rolę w zachowaniu żołnierzy w walce. Rzymski żołnierz wiedział, że porażka na froncie mogła oznaczać życie pełne cierpienia, upokorzenia, a nawet śmierci. Ten wewnętrzny lęk przekładał się na dzikość i determinację w boju, która potrafiła złamać morale przeciwnika. Rzym wiedział, żeby zwyciężyć, strach musi uderzyć jako pierwszy. Centurion był centralną postacią w armii rzymskiej, nie tylko jako dowódca, ale jako serce, które podtrzymywało dyscyplinę i ducha legionu. Podczas gdy generałowie planowali z daleka, Centurion stał wśród swoich ludzi, ramię w ramię, dbając o to, by każdy żołnierz wypełniał swoje zadania z dokładnością. Był bezpośrednim liderem, odpowiedzialnym za wysokie morale i bezlitosną dyscyplinę. Bycie centurionem oznaczało nie tylko dowodzenie, ale bycie wzorem do naśladowania. Żołnierze patrzyli na swoich centurionów nie tylko jak na przełożonych, ale jak na uosobienie rzymskich cnót, siły, odwagi i, przede wszystkim, dyscypliny. Każdy centurion był odpowiedzialny za natychmiastowe karanie za drobne przewinienia oraz za nagradzanie wysiłku i odwagi wolnością lub prestiżem w obrębie legionu. Centurionowie odgrywali również kluczową rolę w kształtowaniu charakteru żołnierzy. Dzięki swojej bliskości kształtowali prawdziwego ducha walki. Dzięki surowości uczyli, że dyscyplina i posłuszeństwo to nie tylko obowiązki, to cnoty niezbędne do przetrwania i chwały Cesarstwa Rzymskiego. W starożytnym Rzymie żołnierze byli uważani za fundament wielkości imperium, ale ich codzienne życie było dalekie od gloryfikowanego obrazu zwycięstwa, który promowało społeczeństwo.
Choć czczono ich w triumfalnych marszach i na pomnikach, życie w armii było surowe, pełne osobistych wyrzeczeń i dyscypliny, która nie zostawiała miejsca na odpoczynek. Rzymscy żołnierze żyli w ekstremalnych warunkach, z dala od komfortu, który miały zapewniać zwycięstwa. W kampaniach spali w prymitywnych barakach, jedli podstawowe racje i spędzali długie okresy bez kontaktu z rodziną, nie mając dostępu do przyjemności, z których korzystali zwykli obywatele. Ich osobiste poświęcenie często pozostawało niezauważone, a rozdźwięk między publicznym wizerunkiem zwycięskiego żołnierza a surową rzeczywistością służby powodował oderwanie od społeczeństwa. Jednak Rzym rozumiał wagę oddania hołdu swoim żołnierzom. Po zakończeniu służby otrzymywali oni często ziemię lub emeryturę, lecz chwała i uznanie rzadko trafiały do zwykłych legionistów w trakcie służby. Życie rzymskiego żołnierza toczyło się w ciągłej walce między pragnieniem chwały a koniecznością poświęceń, by ją osiągnąć. Patrząc wstecz, historia armii rzymskiej ukazuje nam brutalną prawdę. Ślepe posłuszeństwo było ceną, jaką żołnierze musieli zapłacić za chwałę imperium. Od przysięgi służby po najcięższe kary, jak decimatio, wszystko w życiu rzymskiego żołnierza było stworzone po to, by wyeliminować wątpliwości, bunt i kwestionowanie rozkazów. Lojalność i dyscyplina były ważniejsze niż życie jakiegokolwiek człowieka. Strach przed nieposłuszeństwem, przed tym, by nie zostać uznanym za słabego lub niedyscyplinowanego, był tak głęboko zakorzeniony w duszy każdego żołnierza, że stawał się jego najpotężniejszym przewodnikiem. Pytanie było proste: posłuszeństwo czy śmierć? Czy odważyłbyś się narazić jedność legionu dla własnego życia, dla swojej człowieczeństwa? Dziś żyjemy w innym świecie, ale dziedzictwo Rzymu wciąż jest z nami. Nowoczesne struktury władzy, choć nie tak brutalne, nadal wymagają lojalności, posłuszeństwa i konformizmu. Jak daleko jesteśmy gotowi się posunąć, by przestrzegać zasad, utrzymać porządek, należeć do sprawy? Imperium Rzymskie pokazuje nam, że choć dyscyplina może utrzymać imperium przy życiu, jej cena może być równa duszy człowieka. Więc gdy staniesz w obliczu niesprawiedliwego rozkazu, gdy władza będzie naciskać, byś postępował wbrew własnemu sumieniu, pamiętaj, Rzymianie nie maszerowali tylko dla imperium. Maszerowali dla absolutnego posłuszeństwa. I to była prawdziwa siła Rzymu.